Od tysiąca do tysiąca pięciuset złotych za monetę rybaka tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego ósmego roku, pod warunkiem, że jest to stan menniczy idealny. Natomiast to, co widzicie tutaj na zdjęciach, co przysłał mi mój widz, to to jest tylko cena od pięciu do dziesięciu złotych, może ciut więcej w zależności, słuchajcie, od stanu. Tutaj mocno zniszczona, najrzadsza, milion trzysta tysięcy sztuk nakładu. Warto by było się przyjrzeć, czy nie ma destruktów typu duch, trawka i innych, skrętka, brak monogramu. Natomiast tutaj nie widzę. Mennicze do tysiąca pięciuset, czasami nawet więcej w zależności od połysku. To, co jednak na zdjęciach, no to od pięciu do dziesięciu. Witam na siedemdziesiątej pierwszej wycenie monet i banknotów nadsyłanych ze własnych kolekcji moich widzów. Szykują się piękne rzeczy, złote monety, monety antyczne, srebrne, ceny obecnych destruktów oraz monet P R L u. Zapraszam na ten wyjątkowy odcinek. Komentarze prosiłbym pisać od numerów pozycji, ułatwi to nam komunikację. Kontakt do mnie w-, znajdziecie w opisie, a kto chciałby mnie wesprzeć, to również w opisie można mi wirtualnie postawić kawę. A to przepiękne cudo zobaczycie na samym końcu. Dwa złote, rocznik tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty dziewiąty, nakład siedem milionów, cena około tysiąc złotych w stanach menniczych, bo zachowało się ich naprawdę mało, natomiast w tym stanie, co na filmie zniszczonym, pięć złotych, może ciut więcej w porywach, ale to jest moneta bardzo wdzięczna, pięćdziesiąty dziewiąty rok, dwa złote. Cudo, coś co lubię najbardziej, rozlany rdzeń, moneta dwa złote, dwa tysiące ósmy rocznik, piętnaście milionów sztuk nakładu, cena od stu do dwustu złotych, tak naprawdę na licytacjach tylko padają prawdziwe ceny. Przesunięty, rozlany rdzeń, coś cudnego, dwa tysiące ósmy rocznik, dość rzadki. Banknoty dwudziestozłotowe, radarowe, te obecne, obiegowe. Tutaj piękne radary, spójrzcie na te cyferki, ceny około trzydzieści czterdzieści złotych, tak jak powiedziałem na filmie, który też znajdziecie na końcu. Przepiękne bony towarowe P K O pięć centów, pierwszego stycznia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego roku, pięć centów, dziesięć centów. Słuchajcie, przed chwilą skończyła się aukcja, dwieście dwadzieścia trzy złote za bon pięciocentowy. Tutaj te ceny od stu złotych zwyż, sto pięćdziesiąt, dwieście, natomiast nie wiem tylko serie, które są rzadkie serie z bonów P K O tej emisji sześćdziesiątego roku. Jak ktoś wie, to niech napisze w komentarzu. Na pewno jest tutaj kwota gruba. Ty masz, mój drogi widzu, co mi to wysłałeś, pięć takich banknotów, więc myślę, że tu cena może sięgać pod tysiąc złotych za ten komplet. I coś, co warto zawsze sprawdzać, skrętka, spójrzcie, orzełek około czterdzieści pięć stopni, wieżowiec siedemdziesiątego czwartego roku w dość bardzo słabym stanie zachowania, czyli bardzo długo była w obiegu, cena około pięćdziesiąt złotych.
Przepiękna złota moneta z Indianinem, dziesięć dolarów, tysiąc dziewięćset jedenasty rok. Coś cudnego, próba dziewięćset, waga szesnaście, średnica. Warto sprawdzić te dane, czy mamy tutaj do czynienia z autentyczną monetą. Około pięć tysięcy złotych warta. Coś pięknego, zazdroszczę posiadaczowi. I kolejne cudne złoto, dwadzieścia dolarów, cena około osiem i pół tysiąca. No coś pięknego, monety złote, próba dziewięćset. Słuchajcie, niejednokrotnie piszecie, że ciągle to samo pokazuję. To tylko od Was zależy, co będzie na filmach. Jeżeli posiadacie złote monety, srebrne monety, wysyłacie w Wysyłajcie zdjęcia, kontakt do mnie w opisie. Tutaj ta piękna dwudziestodolarówka, no coś pięknego, złoto. Banknot tysiąc marek polskich, tak, tak, marki polskie w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku. Natomiast mojemu widzowi chodziło o to tutaj, że ten przecinek jest w środku, ale że mamy tutaj wytłuszczoną trójkę i jedynkę, a pozostałe cyfry są mniejszym nadrukiem. Moim zdaniem nie jest to żaden destrukt i nie podnosi to wartości banknotu, ale jeżeli się mylę, to proszę moich widzów w komentarzach, żeby coś napisali na ten temat. pięćdziesiąt złotych jak na mój gust, piękny banknot. I zabory carskie, ale moneta jeden złoty tysiąc osiemset trzydzieści sześć, mennica warszawska, jak zobaczycie pod łapami orła piętnaście kopiejek, czystego srebra sześćdziesiąt doli. Wychodzi na to, że jedna, dwadzieścia doli to jeden gram był. Jeżeli ktoś ma coś informacji na ten temat, miar wag, cena około sto pięćdziesiąt złotych, mówię około, bo czasami różnie się to waha. Piękna antyczna moneta, Cesarstwo Rzymskie oczywiście do rozpoznania. Słuchajcie, jeżeli ktoś ma pojęcie, pozycja dziewięćset siedemdziesiąt, jaka cena i czy to jest denar i z jakiej epoki, to prosiłbym o komentarz dziewięćset siedemdziesiąt, bo ja przyznam szczerze, z Cesarstwa Rzymskiego to jestem na poziomie zero. I piękna moneta drugiej Rzeczpospolitej, dwa złote, statek, stan naprawdę ładny, więc tutaj cena może być większa niż przeciętna, natomiast tylko licytacja określi cenę tej pięknej monety z drugiej Rzeczpospolitej. Banknot dwadzieścia dolarów, seria tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego czwartego roku, podobne przed chwilą znalazłem po sto dziesięć, po sto dwadzieścia złotych na licytacji, więc tutaj mniemam, cena jest ta sama. Piękna dwudziestodolarówka. Banknoty w tych stanach z P R L u to jest tylko cena makulatury, natomiast jeżeli ktoś by chciał zo-, pokazać na moim filmie swoje piękne paznokcie, to jak najbardziej można wysyłać takie zdjęcia banknotów, monet z paznokciami. I na koniec zdjęcia waszych pupili. Kto chce zobaczyć swojego pupila u mnie na filmie, to wysyła zdjęcia na priv. Kontakt znajdziecie w opisie. Czy ich zdjęć nie było, pisać jeszcze raz. Pamiętajcie, jest to tylko amatorska wycena monet, banknotów u mnie na kanale. W każdej wycenie mogę się mylić, dlatego możecie pisać komentarze. I tak naprawdę licytacja wskaże waszą prawdziwą cenę. Póki co ja wam dziękuję za uwagę. Trzymajcie się i do następnego. Hej!